Dzień dobry, panie starosto. Dzisiaj chcielibyśmy porozmawiać na temat tych dwóch lat, które minęły od czasu, kiedy został pan starostą. Proszę powiedzieć, jaki to był czas dla pana? Co się zmieniło? Wcześniej był pan zwykłym urzędnikiem, teraz pan jest politykiem. Czy ten przeskok jest duży i, i trzeba było się jakoś przystosować do tego?
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Istotnie dwa lata temu dzięki państwa zaufaniu otrzymałem mandat radnego. Dzięki zaufaniu Rady zostałem starostą. Czy coś się zmieniło? Ja przede wszystkim staram się przez całe moje życie, moją pracę funkcjonować jako samorządowiec. Zarówno w urzędzie pełniąc funkcję szefa referatu rozwoju i funduszy europejskich, jak też i w chwili obecnej będąc starostą staram się przede wszystkim myśleć jako samorządowiec. Oczywiście tej polityki nie da się ustrzec. Politykę można rozumieć w bardzo różnoraki sposób. Polityka to przede wszystkim umiejętność godzenia interesów poszczególnych stron. To umiejętność spajania środowiska. To nie tylko te pejoratywne znaczenia, które no, możemy obserwować na przykład w Warszawie. Polityka jest również dobrą cechą. Trzeba być dobrym politykiem, dobrym dyplomatą, żeby umieć połączyć wszelkie strony. Cieszę się, że to zaufanie, którym zostałem obdarzony ponad dwa lata temu, myślę, procentuje dla powiatu. Powiat cały czas się rozwija. Przede wszystkim dużo środków z zewnątrz ściągniętych, dużo pieniędzy pozyskaliśmy na inwestycje. Cieszę się również, że ta moja praca w urzędzie jest kontynuowana. Te projekty jak Zagroda Żubrów, jak Ośrodek Sportów Wodnych Łące to są projekty moje, które świetnie funkcjonują dzisiaj w naszych pszczyńskich realiach.
Panie starosto, polityka to też również odpowiedź na potrzeby mieszkańców. Proszę powiedzieć, jakie inwestycje przez te dwa lata poczynił pan, poczyniła Rada Powiatu?
Przede wszystkim zrównoważony rozwój to jest hasło, z którym szedłem do wyborów, to jest hasło, którym kierowałem się przez cały czas. Zrównoważony rozwój, czyli nie kładzenie nacisku wyłącznie na elementy drogowe. No, niestety tak jest, że wielu mieszkańców rozlicza nas za przede wszystkim kilometry wybudowanych dróg, ale inwestycje to nie tylko drogi, to również i edukacja, to pomoc społeczna, tak jak budowa domu dziecka. Szanowni Państwo, obszar inwestycji w powiecie jest ciężkim obszarem, dlatego że powiat jako jednostka samorządu terytorialnego nie ma możliwości kreowania swoich dochodów, tak jak jest to w przypadku gmin. Natomiast skarbem są źródła i środki zewnętrzne, jakie samorządy pozyskują. I powiem w ten sposób, trzydzieści sześć milionów złotych pozyskanych w ciągu dwóch lat. Od pomysłu do realizacji. Projekty na łączną kwotę czterdziestu pięciu milionów, z czego lwia część przeznaczona jest na inwestycje drogowe. osiemnaście zadań drogowych inwestycyjnych w ubiegłym roku. Pamiętajmy, że powiat to nie tylko Pszczyna.
Jak również w Pszczynie możemy obserwować prace powiatu. Wyremontowaliśmy cztery mosty, które są ulokowane w gminie Pszczyna. Przebudowaliśmy ulicę Bieruńską. Drodzy Państwo, inwestycje, poziom inwestycji sięgający trzydziestu procent w budżecie powiatu. Wierzcie mi, ciężko znaleźć samorząd, który tak duży odsetek przeznacza na inwestycje. Wszystko po to, aby nam tutaj w Pszczynie żyło się wygodniej, bardziej komfortowo i pewniej.
Panie starosto, wiele inwestycji, o których Pan przed chwilą mówił, wymaga współpracy z gminami. Proszę powiedzieć, jak układa się współpraca z gminami powiatu pszczyńskiego?
Gdybyśmy powiat potraktowali jako rodzinę, a tak staram się do tego podchodzić, a gminy jako dzieci, <laughs> można użyć takiego porównania, no to w tym momencie bywają momenty, kiedy te, ta cała współpraca w ramach tej rodziny jest świetna, a bywają momenty, kiedy musimy się zwyczajnie dotrzeć i pewne elementy wspólnie uzgadniać. Jeżeli chodzi o współpracę finansową, absolutny prym wiodą Pawłowice i Suszec, natomiast to wynika bezpośrednio z zasobności gminy. To są gminy stricte górnicze. Muszę powiedzieć, że bez żadnych problemów dogadujemy się w kwestiach ważnych. Czasem trwa to dłużej, ale współpraca układa się znakomicie. Dodam jeszcze, że ważnym w tym organizmie, w tej, w tej rodzinie naszej powiatowej jest również współpraca z samorządem województwa śląskiego. Dzięki tej współpracy obserwujemy mnóstwo prac na naszych drogach. Drodzy Państwo, obwodnica, drogi wojewódzkie, które są remontowane. Mamy przykład drogi na Żory, mamy przykład drogi na Jastrzębie. To wszystko wskazuje na świetną współpracę z samorządem województwa i z gminami wewnątrz naszego powiatu.
Panie starosto, przejdźmy do konkretów. Chciałbym teraz z Panem porozmawiać na temat domu dziecka. Pojawiły się pewne problemy z budową nowego domu dziecka. W tle całej historii jest jeszcze obraz tego, że budynek, w którym znajduje się tymczasowy, tymczasowo dom dziecka, jest własnością parafii ewangelickiej. Proszę powiedzieć, jak sprawa wygląda aktualnie?
Znaczy, problemy oczywiście są, problemy, których nie przewidywaliśmy na początku przy wyborze oferenta, który, który wykonuje nam ten dom dziecka, który nam go buduje. Natomiast nie z takimi problemami sobie musimy radzić w samorządach, wobec czego zapewniam Pana, że nie pojawi się tutaj ani T V N, ani <laughs> sprawa dla reportera. Dzieci nie, nie pozostaną bez dachu nad, nad głową. Pilnujemy tej sytuacji, czuwamy nad nią. Poczekajmy jeszcze miesiąc, dwa, będziemy wiedzieć więcej. Zapewniam Państwa, że termin trzydziestego pierwszego października to jest termin, do którego zmierzamy, jeżeli chodzi o budowę domu dziecka. A przekazanie budynku dotychczasowej siedziby następuje najpóźniej z dniem czternastego kwietnia przyszłego roku, więc mamy jeszcze trochę czasu.
Panie starosto, kilkanaście lat temu miała miejsce w Polsce reforma samorządowa. Powstały jednostki powiatu i mamy dzisiaj starostę. Dla wielu ludzi to sztuczne twory, dla pana pewnie nie.
Mając świadomość, czym zajmuje się powiat i w jaki sposób funkcjonuje, szczególnie w tej chwili, kiedy stoi na czele powiatu, no, powiem w ten sposób. Wszystkie rozwiązania administracyjne mają swoich zwolenników i swoich przeciwników. Każdy z nas może, może mieć oczywiście swoje zdanie na ten temat. Powiaty były często nazywane niechcianym dzieckiem reformy administracji samorządowej. Natomiast zdecydowanie prościej pojechać mieszkańcowi powiatu, zarejestrować pojazd, złożyć wniosek paszportowy, dostać dokumenty, mapki, złożyć wniosek o pozwolenie na budowę tu u nas w Pszczynie, aniżeli jechać do Katowic czy do Bielska. Pamiętajmy o tym, że powiaty powstały poprzez reorganizację urzędów rejonowych i pełnią funkcję administracji rządowej lokalnie, na danym terenie. Jest nam zdecydowanie łatwiej jako mieszkańcom pojechać tu do Pszczyna, aniżeli udawać się za każdym razem do Katowic. Zatem statystyki mówią, bo to często o tym się mówi, statystyki mówią, że tylko trzydzieści procent opowiada się za likwidacją powiatów. Pozostała część oczywiście zna świadomość, czym powiat się zajmuje, ma świadomość, czym powiat się zajmuje.
Jedną z rzeczy, którą się może Pan na pewno pochwalić, jest stopa bezrobocia w powiecie, niska. Proszę powiedzieć, jakie, jakie działania Powiatowy Urząd Pracy e, wykonuje, że, że ta stopa jest ciągle na niskim poziomie?
Powiem w ten sposób, szanowni państwo, to, to nie tak do końca jest zasługa starosty czy starostwa powiatowego, to przede wszystkim jest zasługa mieszkańców tego powiatu. Powiat pszczyński na mapie województwa śląskiego jest ewenementem, bowiem w powiecie pszczyńskim funkcjonuje około dziesięć tysięcy podmiotów gospodarczych. dziewięćdziesiąt trzy procent z tych podmiotów to są mikroprzedsiębiorstwa, czyli te zatrudniające do dziewięciu osób. Siłą naszego powiatu jest właśnie mobilność, chęć i przedsiębiorczość ludzi, którzy tutaj mieszkają. Myślę, że to jest główny element. Natomiast w ramach Powiatowego Urzędu Pracy po zmianie dyrektorki postawiłem jej pewne wytyczne, które skrupulatnie i skrzętnie są realizowane. Jest otwarcie na przedsiębiorczość. W ubiegłym roku, proszę sobie wyobrazić, w, w, przyznaliśmy czterdzieści siedem dotacji na utworzenie nowych przedsiębiorstw i te przedsiębiorstwa z powodzeniem funkcjonują. Podobnie będzie w tym roku. To jest kilkaset osób, które odbywały staże. Znaczna część z tych osób została zatrudniona później. To są te elementy, które my w tej przedsiębiorczości wspieramy. Tak chcemy pomagać.
Plusem z pewnością jest niska stopa bezrobocia w powiecie, ale minusem i takim cieniem na, na pańskiej kadencji jest sprawa szpitala i pielęgniarek. Proszę powiedzieć, jak z perspektywy czasu ocenia Pan to, że szpital w dwa tysiące jedenastym roku przeszedł w dzierżawę?
Panie redaktorze, szanowni państwo, cieniem na kadencji tej owszem jest przekazanie szpitala dzierżawcy, natomiast pamiętajmy, że umowa, którą mam ze sobą, bowiem spodziewałem się tego pytania, jestem wielokrotnie pytany o to, została podpisana w trakcie poprzedniej kadencji. Na podstawie tej umowy powiat jest w dalszym ciągu właścicielem majątku, natomiast nie ma wpływu na działalność medyczną, bowiem tą przejęła spółka Centrum Dializa. Ta współpraca ze spółką nie należy do najłatwiejszych. Wynika to z dwóch elementów. Po pierwsze dlatego, że N F Z nie traktuje powiatu już jako partnera, tylko jako właściciela majątku, a po drugie dlatego, że jest to rozwiązanie, umowa dzierżawy jest rozwiązaniem nowatorskim, nie tylko na skalę województwa śląskiego. Wobec czego jak, jak przy każdym nowym przedsięwzięciu tykają go choroby wieku dziecięcego. Społeczna wrażliwość samorządu tyczy się przede wszystkim zwolnień, no i należytej działalności szpitala. Dla mnie najważniejszym jest fakt, że nie rośnie zadłużenie i żaden z oddziałów nie został zlikwidowany. One oczywiście zostały zmniejszone, ale nie został zlikwidowany. Poszerzana jest oferta, funkcjonuje oddział kardiologii inwazyjnej. Drodzy Państwo, no, myślę, że jeszcze trzeba czasu, tym bardziej jeżeli widzimy, co dzieje się w innych szpitalach, nie tylko województwa śląskiego, ale w całym kraju. Tak samo było z N Z O Z-ami, z przychodniami, które teraz wszystkie są sprywatyzowane. Minie, minie pewnie trochę czasu i wszyscy przywykniemy do tego, ale też i sytuacja być może się ustabilizuje, jeżeli chodzi o środki z Narodowego Funduszu Zdrowia, bo to jest determinanta wszelkich działań szpitalnych.
Pozostańmy w temacie szpitala, a konkretnie pracownic pielęgniarek. To też dotyczy poprzedniej kadencji, kiedy zostały przyznane pielęgniarkom podwyżki. Tych podwyżek pielęgniarki nie otrzymały. Proszę powiedzieć, jak sytuacja wygląda teraz. Dąży Pan ciągle do ugody, ale tej ugody chyba jeszcze nie ma zawartej.
Od minionej środy wysyłamy pisma do pań pielęgniarek. Spotykaliśmy się wielokrotnie, próbowaliśmy um, znaleźć konsensus w tej bardzo trudnej sytuacji. Natomiast trzeba wskazać jeszcze jeden element. Nie wszystkie spory sądowe się zakończyły. Zakończyło się kilka spraw, czekamy na prawdopodobnie drugą połowę spraw, dopóki nie zostaną rozstrzygnięte w sądzie. Odstąpiliśmy od składania kasacji. Chciałbym zaznaczyć, szanowni państwo, że sprawa dotyczy dwustu pięćdziesięciu pań, a łączna kwota tych zobowiązań to dziesięć milionów złotych. Jest to niebotyczna kwota, która, no, którą zmuszeni będziemy zapłacić. Natomiast pamiętajcie Państwo, że właśnie poprzez nasze działania, poprzez analizy kosztowe obniżyliśmy poziom zadłużenia powiatu, dlatego żeby umożliwić tą spłatę w jak najszybszym terminie. I zmierzamy do tego, aby zapłacić pielęgniarkom do trzydziestego pierwszego października. Wysłaliśmy propozycję, propozycję bardzo dobrą w mojej opinii. Tak również mówiły panie pielęgniarki, że jest to dobra propozycja. Natomiast poczekajmy, aż będzie finał tej sprawy, aż wszystkie panie wypowiedzą się. Każda z osobna musi zadecydować.
Pozostańmy w temacie błędów poprzedników. Jednym z takich błędów, który, który sygnalizują nasi czytelnicy, nasi internauci, była sprzedaż Palei, jednego no, z najpiękniejszych zabytków u nas w mieście. Czy jest jakaś szansa, że ten obiekt będzie służył mieszkańcom?
Panie redaktorze, tak jak i pan, ja chciałbym bardzo, żeby Paleja, czyli budynek Generalnej Dyrekcji Dóbr Książęcych, wrócił w naszą jurysdykcję, bo wtedy zapewniam, coś by się z tym działo. Natomiast jedną z pierwszych, jednym z pierwszych elementów była właśnie analiza umowy sprzedaży. Był to przetarg nieograniczony, do którego wystartować mógł każdy. Akt notarialny jest spisany w taki sposób, że pełne prawo własności ma nowonabywca, czyli pan, który tym zabytkiem, tym obiektem w chwili obecnej zawiaduje. Spotkałem się z nim kilkukrotnie, to były bardzo ciężkie rozmowy. Poddałem pod rozwagę propozycję przejęcia przez inwestora zagranicznego tego budynku, który chciał tu utworzyć dom spokojnej starości. Zrobiłem wszystko, co mogłem, aby tą sytuację naprawić. Jaki będzie finał? Czas pokaże. Ten pan jest zdeterminowany do tego, żeby ten budynek sprzedać. Zobaczymy.
Panie starosto, od tego roku szkolnego nie istnieje już tutaj w mieście zespół szkół ekonomicznych. Został wchłonięty przez zespół szkół numer dwa. Proszę powiedzieć, czy ta decyzja była słuszna?
Z mojego punktu widzenia tak. Jestem absolwentem zespołu szkół ekonomicznych, dlatego tak bolesna była to dla mnie decyzja. Natomiast demografia, do której mamy dostęp, mamy wskaźniki urodzeń w latach dwa tysiące do dwa tysiące piątego, pokazuje jedno, że do dwa tysiące dziewiętnastego roku, szanowni państwo, w szkołach powiatowych ubędzie około trzystu trzydziestu do trzystu pięćdziesięciu uczniów. To jest dwanaście trzynaście oddziałów. To jest właśnie mała szkoła. Ponadto w Zespole Szkół Ekonomicznych funkcjonowały trzy szkoły. Szkoła policealna, w której od pięciu lat nie było ani jednego ucznia, liceum uzupełniające, w którym od czterech lat nie było ani jednego ucznia i oczywiście technikum handlowe, technikum ekonomiczne, które to zostało wcielone do Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa. Poprzez ten ruch zapewniliśmy pracę dobrym nauczycielom, nie musieliśmy zwalniać ich. Pozostawiliśmy budynki, wbrew obiegowej opinii, wbrew plotkom, które się pojawiały, nie zamierzamy sprzedawać tych budynków, tylko próbujemy je zagospodarować właśnie na przykładzie Biblioteki Pedagogicznej, która znalazła swoją siedzibę w budynku powiatu, w drugim budynku ekonomika. Jest to korzystniejsze rozwiązanie zarówno dla marszałka, dla gminy, jak i dla powiatu. A co do tego, czy była to słuszna decyzja, uważam, że tak, bowiem funkcjonowanie technikum handlowego i ekonomicznego jest niezmienne w ramach Powiatowego Zespołu Szkół numer dwa.
W dwa tysiące trzynastym roku na barki starostwa powiatowego częściowo zeszła odpowiedzialność za organizowanie egzaminów na prawo jazdy. Proszę powiedzieć, czy urząd jest przygotowany do, do tego wyzwania?
Szereg usprawnień podejmowaliśmy już wcześniej, zdecydowanie wcześniej. Od ubiegłego roku funkcjonuje system powiadamiania es em esowego o odbiorze. Oczywiście mamy świadomość, że ta reorganizacja, którą wnosi ze sobą ustawa, No, powoduje konieczność utworzenia dodatkowego stanowiska. Przenieśliśmy, zrobiliśmy zmianę organizacyjną, przenieśliśmy pracownika, który będzie odpowiedzialny za utworzenie tego profilu kandydata na kierowcę, który jest wymogiem tejże ustawy. Ponadto, jak Państwo będą w starostwie, zapraszam serdecznie, zapraszam do zapoznania się z nowym systemem elektronicznej rejestracji. Będzie również umożliwiona rejestracja poprzez internet. Myślę, że to z pożytkiem dla wszystkim. Jak do każdej zmiany ustawy jesteśmy przygotowani zdecydowanie wcześniej, aniżeli wejście jej w życie.
Panie starosto, przejdźmy teraz do tematu, który jest panu bardzo bliski. Chciałbym porozmawiać na temat funkcjonowania Powiatowego Ośrodka Sportu i Rekreacji. Sam przyznam, dzieje się sporo w tym ośrodku. Targi edukacyjne, zawody sportowe, szereg różnych imprez. Tego jest naprawdę dużo, zajęć dla dzieci, młodzieży i dorosłych. Czy jest pan zadowolony z pracy, jaką wykonuje dyrektor Powiatowego Ośrodka Sportu i Rekreacji?
Siłą tego powiatu, jak już mówiłem na samym początku, są przede wszystkim ludzie, ludzie przedsiębiorcy, ludzie z pasją. W przypadku dyrektora Sztibra łączenie pasji i pracy przynosi znakomite efekty i to wszyscy możemy zobaczyć. Powiatowy Ośrodek Sportu i Rekreacji jest bodajże jedynym na Śląsku powiatowym ośrodkiem, który posiada swoją halę, na której realizowane jest wiele zajęć, który inicjuje na przykład połączenie szkółek piłkarskich. Jestem bardzo zadowolony, funkcjonuje to świetnie. Jeżeli chodzi o bazę sportową, no i nie tylko, złożyliśmy wniosek o zagospodarowanie terenów przy Powiatowym Ośrodku Sportu i Rekreacji. Szanowni Państwo, wiedzą Państwo doskonale, że ten dojazd jest kiepski, mamy nadzieję to zmienić. Co do kortów, były również takie plany, natomiast pamiętajcie Państwo, że przy Powiatowym Zespole Szkół numer dwa są korty. Chcielibyśmy zająć się najpierw majątkiem, który jest w szkołach, a później ewentualnie przekazać go, przekazać go do zarządzania Powiatowemu Ośrodkowi Sportu i Rekreacji.
Panie starosto, będziemy kończyć naszą rozmowę. Tradycyjnie na koniec zapytam o to, co się udało zrobić, o to, czego się nie udało zrobić i o to, co się może udać zrobić przez te dwa najbliższe lata.
Myślę, że najważniejszym elementem tych dwóch lat jest ilość pozyskanych środków. Niepowtarzalna w latach poprzednich, myślę, że trudna do powtórzenia w latach przyszłych, choć przed nami nowa perspektywa. trzydzieści sześć milionów, jak już wspomniałem, mnóstwo zadań inwestycyjnych. Na bieżący rok zaplanowane potężne zadanie inwestycyjne, przebudowa ulic Hallera i Złote Łany. Takim ważnym dla mnie, bardzo istotnym elementem jest zgoda w Radzie. Nie dzielę Rady na koalicję i opozycję. Jesteśmy wszyscy po to, aby pracować na rzecz tego powiatu i to widać poprzez głosowania. Jednogłośność przy absolutorium, jednogłośność przy uchwalaniu budżetu, jednogłośność przy zmianach w budżecie, jednogłośność przy podejmowaniu decyzji co do przystąpienia do jakichkolwiek projektów. To dla mnie niebywale istotny element mojej pracy, za co bardzo serdecznie wszystkim radnym, rozważnym bardzo radnym, bardzo dziękuję.
Ponadto, no, jak Państwo mogli obserwować, dbałość o majątek powiatu, czyli remont zarządcówki, ulokowanie tam naszych służb, remont budynku, który był nieużywany przez Powiatowy Zespół Szkół numer dwa, ulokowanie tam Powiatowego Zarządu Dróg. To są wszystko takie elementy, które wpływają na znaczące obniżenie kosztów, a zagospodarowanie budynków, które do tej pory nie były używane, i to też uznaję za sukces. Tu już mogę zapowiedzieć, Szanowni Państwo, kolejnym sukcesem będzie poszerzenie wachlarza usług, które świadczy starostwo. Pomimo zapowiedzi, iż punkt paszportowy w Pszczynie zniknie z mapy województwa śląskiego, jeżeli chodzi o obsługę paszportową klientów, po dość obfitych, mocnych i stanowczych negocjacjach z panem wojewodą udało nam się ustalić, że nie dość, że pozostanie punkt, który obsługiwał klientów w zakresie w takim, jak on był do chwili obecnej, natomiast również mieszkańcy będą mogli u nas te paszporty odbierać. I to jest, uważam, kolejny sukces. Poprzeczkę postawiliśmy sobie bardzo wysoko. Myślę, że uda nam się dotrzymać kroku przez kolejne dwa lata. Jeżeli chodzi o to, czego się nie udało, no, Szanowni Państwo, ja jestem człowiekiem bardzo krytycznym wobec siebie i nie lubię długów. Pozostaje jeszcze do spłaty dość dużo pieniędzy, jeżeli chodzi o zobowiązania szpitala. Przypomnę, że zastaliśmy szpital z długiem około trzydziestu milionów złotych. Spłaciliśmy niespełna połowę, będziemy próbować jak najszybciej spłacić pozostałą część.
Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję pięknie, panie redaktorze, dziękuję Państwu. Zapraszam Państwa do kontaktu ze mną, starosta małpa powiat kropka pszczyna kropka p l. Jestem do Państwa dyspozycji. Myślę, że wspólnie uda nam się jeszcze wiele przez te dwa lata zrobić. Bardzo dziękuję.